Dawno, dawno temu istniał projekt o nazwie Burżuazja. Mocno pierwotna wersja tego, co teraz widzicie na ekranie. Przez wiele, wiele lat powstawała gra, którą wielu nazywało polskim Falloutem, przemianowana z czasem na Afterfall. Na początku miał być RPG w klasycznej odsłonie, później chyba gra turowa, jak się nie mylę, następnie jakiś horror. A wyszło, no co wyszło? Właśnie w tym problem, ni to survival horror, ni to RPG, ni to zręcznościówka czy strzelanka. Z reguły nie robię filmików w ogóle, bo bardzo rzadko, jednak ta gra ewidentnie zasłużyła sobie na dzień poświęcony na pojechanie jej. Pomysł gry jest doprawdy ciekawy. Miejsce akcji to Polska około 2030 roku po nuklearnej apokalipsie. Żyjemy w schronie, oczywiście coś musi się popsuć, a my musimy odkrywać, co się dzieje. Ogólnie rzecz biorąc, sama idea gry jest bardzo zacna, jednak wykonanie, strona techniczna, no po prostu leży i kwiczy. W sumie poza ubiciem w całej grze około kilkudziesięciu przeciwników, chyba dwóch czy trzech bossów, gra nie oferuje nic poza toną makabrycznych wręcz błędów, niedoróbek i wszechobecnego lenistwa twórców. Niby gra stoi na dobrym silniku, jednak twórcy gry wręcz postarali się, by ograniczyć do minimum wszelkie jego możliwości, a jedyne co dodali od siebie to chyba czynnik strachu, który wpływa na całość. Przykład pierwszy. Inteligencja przeciwników. Wszyscy, ale to absolutnie wszyscy przeciwnicy podążają w naszym kierunku wręcz strefując, czyli idąc w bok. Jeżeli stoimy na szerokiej platformie, a wróg stoi przed nami, wygląda to iście komicznie. Jeżeli za czymś się schowamy, nie będą nas zachodzić, będą nas strzelać przez tekstury do usranej śmierci. Wyobraźcie sobie, że zostawiłem tą postać na 15 minut. Poszedłem zrobić sobie kawę. Jak wróciłem, nic się nie zmieniło. Przeciwnicy dodatkowo są tak głupi, że nawet nie przejdzie im przez myśl, żeby spróbować strzelić z innej strony. Zawsze będą stać w tym samym miejscu i strzelać z tej samej strony, mimo że i tak nie trafią. Skoro już mowa o przeciwnikach, rodzajów przeciwników jest tyle, ile palców u obu rąk. Spaczony husarz, jakiś tam duch, przypakowany zombiak, spalone trupy, zmutowany gigant i około 5 rodzajów chorych ludzi. Tragicznie mało, a różnią się jedynie tym, co trzymają w ręku. Raz jest to noga od stołu, raz gaz rurka. Nie ma też nic piękniejszego niż wylatujące jak z procy bronie przeciwników, gdy ich zabijamy. Nie licząc tutaj oczywiście cudownej fizyki ciał, którą możecie zobaczyć właśnie na tej wstawce.
W całej grze istnieje chyba dokładnie 6 rodzajów broni palnej i kilkanaście przedmiotów, jakimi można walczyć wręcz. Walają się dosłownie wszędzie. Od stołowej nogi, przez pręt zbrojeniowy, po gwóźdź programu. Uwaga, tak, dokładnie to. Jarzeniówka. Tak, broń bogów, miecz świetlny i debilizm twórców zaklęty w tym pięknym artefakcie. Jeżeli nigdy nie okładałeś kogoś świetlówką po głowie, to teraz masz okazję. Nie dość, że jest niezniszczalna, to jeszcze spokojnie zablokuje uderzenia z gazrurki czy z sierpa. Skoro już jesteśmy w tej fazie filmiku, to warto dodać, że często na pokonanych, ale wciąż żywych przeciwnikach możemy dokonać egzekucji, waląc ich kopem w twarz albo rozwalając im głowy kilkoma uderzeniami tam toporka czy właśnie świetlówki. No cóż, animacja jest taka, że rozwalając przez ponad 5 sekund głowę jednemu przeciwnikowi, reszta przeciwników się na nas gapi, jak jest, no nie wiem, zamrożona albo coś. Zajmujemy się drugim, też mu rozwalamy głowę świetlówką, waląc ją tam przez 6-7 sekund, no, reszta przeciwników dalej się gapi. <laughs> Trochę to dziwne, nie? Idąc dalej. Twórcy naprawdę postarali się, jeżeli chodzi o efekty dodatkowe. Przykładowo, śladów w pociskach na obiektach nie ma wcale, otoczenie jest pancerne, nawet szklanki, szyby, butelki, a grawitacja odnosi się jedynie do ciał bohatera i przeciwników. Najzabawniejsze są szafki ze strażackimi toporkami. Możemy wywalić w nie cały magazynek z karabinu, a szybka pęka przy uderzeniu z pięści, gdy chcemy wyjąć znajdujący się w środku toporek. Liniowość gry jest tak makabryczna, że nigdzie, ale to absolutnie nigdzie gra nie pozwoli nam przejść ten sam moment na dwa sposoby. Pamiętacie może stare gry z przełomu wieków, gdzie przeciwnicy otwierali drzwi i wyskakiwali z pustego pomieszczenia? W Afterfall jest masa takich baraków metr na metr, gdzie akurat czeka na nas dwóch przeciwników. Co jest za drzwiami tego baraku? Ściana. Nie żeby tam był jakiś zawalony tunel, zniszczona klatka schodowa czy cokolwiek, prawda? Wrogowie nie mają nic innego do roboty, tylko stać i czekać na nas w takim kwadratowym pomieszczeniu. Jeżeli ktokolwiek z Was grał, to widzi dokładnie, że wstawki nagrywane są w odstępie kilku minut gry, co dobitnie pokazuje jej jakość i wykonanie. Koleś widziany teraz na ekranie to minuta gry po tej kanciapie metr na metr. Zaś koleś, który ma problemy z wylewem krwi, to zaledwie kilkanaście sekund po tym drgającym trupie.
W grze bywa tak, że między jednym punktem zapisu a drugim potrafimy nadziać się na dwa trupy leżące w połowie w ścianie, na dwa kolejne trupy, których kałuża krwi pojawia się po paru sekundach i na jeszcze dwa kolejne trupy, które znikają, jak zdejmiemy z nich tylko widok kamery.
Hej, ty! Skażenie. Tutaj? Zespawał te drzwi. Muszę iść naokoło. Jest tylko jeden problem.
Cała gra wykonana jest tak statycznie, że nie możemy przesunąć żadnego elementu. Przykładowo chcemy się dostać za tę przeszkodę. No, nie da się, bo postać przecież nie umie skakać. Możemy jedynie wchodzić na rzeczy, które prowadzą nas do lokacji dalej. Mamy wręcz systemowy zakaz eksploracji tak niesamowicie klaustrofobicznych lokacji. Ale by było śmieszniej. Przez niektóre tekstury nasza postać wchodzi jak w masło. Bywa, że możemy przejść przez śmietnik stojący na drodze, przeniknąć włam przez kawałek muru, albo przez liny utrzymujące namioty, jak na tej wstawce. Kolejna sprawa to wykonanie elementów użytecznych w grze, czyli drzwi, bram, guzików itd. Ich za przeproszeniem oczojebność przypomina nieco kreskówki. Wszystko, co można użyć lub co wręcz trzeba kopnąć, żeby móc przejść dalej, wali po oczach wyraźnie jaśniejszym kolorem. Lokacje, w których musimy się nakopać w bramy, przypominają nieco takie plansze z kwadratami, kółkami i trójkątami do układania, no wiecie, takie przeznaczone dla ludzi, no, specjalnych. Gra wręcz zakazuje nam szukania i kombinowania, bo guzik odpalając światło widać z kilometra. Mało tego, jeszcze jest oznaczony wielkim kwadratem, gdy do niego się zbliżymy. No cóż, widzicie, gdyby pogorszyć jakość i tak ładnie wykonanej grafiki i tekstur, to mielibyśmy w sumie grę opartą na rozwiązaniach stosowanych gdzieś w 2000 roku. Bo gra absolutnie niczym, absolutnie niczym, jeszcze raz absolutnie niczym nie wyróżnia się, no nie licząc tego postapokaliptycznego klimatu umiejscowionego w Polsce.
Pociąg numer 42 nareszcie dojechał do stacji końcowej.
Chociaż ciężko nawet z klimatem, bo Polska na powierzchni w tej grze jedynie z nazwy się wyróżnia, z napisów na murach.
Pewno tak. W magazynie.
No, poza tym nie ma żadnego śladu powiązania z Polską z początku XXI wieku.
Nie widziałem tego.
Cóż, jak sami widzicie, no, dobry pomysł został tragicznie opracowany i jeszcze gorzej wprowadzony w życie.
We wtorku świetnie analityczny. Nowy. Co? Brama ma syndrom psychologiczny.
Ze śmiałego planu polskiego Fallouta wyszła klaustrofobiczna gra, którą ciężko gdziekolwiek zaszufladkować, no niestety w negatywnym tego słowa znaczeniu.
Zwiecień. A jak nie?
Ciężko to nazwać survival horrorem, strzelanką, grą logiczną, gdy nigdy nie walczymy z więcej niż 5 przeciwnikami naraz. Wstawki dające no, nieco adrenaliny, klikania, szybkiego wciskania guzików i tak dalej, no można policzyć na palcach jednej ręki.
Długość gry nie zachwyca, fabuły praktycznie nie ma, wątków brak, ilość przedmiotów sztuk, broni sztuk 6 i kurde przedmiotów sztuk z 15. Wszystko absolutnie leży. Jedyne, co trzyma tą grę w kupie, za przeproszeniem, to jest polski klimat i lekka, taka wyczuwalna, fajna nawet nutka tajemniczości. No niestety, drodzy twórcy, jeżeli którykolwiek z was kiedykolwiek ten filmik może obejrzy, jeżeli to ma być pierwsza z x nastu części dodatków, dajcie sobie po prostu spokój.